O nie! Mój salon otwiera się za tydzień, a ja zapomniałam o kasie fiskalnej. Jak ja to teraz zrobię?
Tyle mam na głowie. I jeszcze ta kasa fiskalna. Kiedy ja mam się tym zająć?
Chcę założyć firmę, nie mam z kim zostawić malucha. Jak mam jeździć i załatwić kasę fiskalną?
Dziś swoją kasę kupiłam w Sale System. Wypełniłam formularz online i zajęli się wszystkim. Zdalnie i bez nerwów.
Czekamy na Państwa kontakt. Wystarczy przejść do opisu wideo i wysłać nam formularz kontaktowy. Skontaktujemy się z Państwem jeszcze dziś.
Z nami dowiesz się, jak uzyskać zwrot 700 zł z Urzędu Skarbowego. Więc nie zwlekaj! Sale System. Twój partner w biznesie.
Wyobraźmy sobie tę scenę. Jest sobota, środek dnia, festiwal food trucków.
Mhm.
Przed okienkiem kłębi się tłum, z grilla bucha para, a na tym miniaturowym blacie, wiesz, toczy się walka o każdy centymetr.
Znam to doskonale.
I w samym środku tego chaosu stoi ona, tradycyjna, nieporęczna kasa fiskalna. I jak celnie określają to materiały, które dziś analizujemy, w takich warunkach ona staje się takim wąskim gardłem. Po prostu dławi cały biznes.
To jest idealny obrazek, bo on pokazuje to napięcie między pasją do gotowania, a tą twardą rzeczywistością operacyjną.
Tak.
W biznesie, gdzie o zysku decydują sekundy, a nie minuty, optymalizacja procesu zamówień to już nie jest luksus, to jest warunek przetrwania.
Właśnie. Dlatego dzisiaj, opierając się na analizie rozwiązań dla tej branży, przyjrzymy się, jak nowoczesne systemy sprzedaży, znane jako systemy POS, próbują ten chaos okiełznać. Chcemy zrozumieć, czy faktycznie potrafią zmienić taką zwykłą kasę w coś na kształt, no nie wiem, centrum dowodzenia?
Aha.
Sprawdzić, jakie realne problemy rozwiązuje ta technologia i czy faktycznie jest kluczem do wydajności i, co najważniejsze, większych zysków.
A co jest w tym naprawdę ciekawe, to to, że szybko zdajemy sobie sprawę, że nie mówimy o lepszym sposobie nabijania paragonów.
Nie, nie.
Mówimy o fundamentalnej zmianie w filozofii prowadzenia małego biznesu. O przejściu od takiego, wiesz, gaszenia pożarów w reakcji na bieżące problemy do podejmowania strategicznych decyzji w oparciu o dane.
Mhm.
O dane, o których właściciel food trucka do tej pory mógł, co najwyżej pomarzyć.
No dobrze, to zacznijmy od diagnozy tego chaosu. Źródła, na których bazujemy, mówią wprost, że tradycyjna kasa to hamulec, który generuje kolejki.
Mocne słowa.
Tak.
Ale poza tym oczywistym problemem, że jest wielka i zabiera miejsce, co jeszcze sprawia, że jest tak nieefektywna w warunkach polowych?
Problem narasta wokół niej, tworząc jakby cały wadliwy system. Weźmy komunikację z kuchnią.
Okej. W materiale pada takie barwne określenie system oparty na nabazgranych długopisem bonach. <laughs> Oj tak, każdy to zna.
Każdy, kto choć raz stał za ladą, wie, o czym mowa. Te karteczki mają magiczną zdolność do gubienia się, rozmazywania pod wpływem pary.
Albo wpadania do frytury, akurat. Pamiętam z czasów studenckich pracę w barze, gdzie mieliśmy taką karteczkę, która wyglądała bardziej jak hieroglify po spotkaniu z sosem czosnkowym.
No właśnie.
Zgaduj, zgadula, co autor miał na myśli.
A i właśnie, to jest zabawne we wspomnieniach, ale w trakcie serwisu to jest dramat. W materiale przytoczono przykład zamówienia na burger bez cebuli.
Niby detal.
Niby detal, ale jeśli ta informacja zaginie w akcji, uruchamia się cała lawina negatywnych konsekwencji. To nie jest tylko strata jednego burgera, który ląduje w koszu.
To jest też strata czasu.
Oczywiście, bo trzeba go zrobić od nowa. To jest dłuższa kolejka i poirytowany klient. A co najważniejsze, to rosnące napięcie w zespole, które psuje atmosferę na resztę dnia. I to wszystko przez jedną małą, nieczytelną karteczkę.
Czyli mamy chaos komunikacyjny, ale jest jeszcze jeden, może nawet głębszy problem, który poruszają nasze materiały. Na koniec dnia właściciel zamyka tradycyjną kasę, liczy utarg i
I wie w zasadzie tylko tyle.
ile zarobił. Nic więcej.
Dokładnie. I to jest sedno sprawy. To jest prowadzenie biznesu z zamkniętymi oczami.
Aha.
Właściciel nie wie, czy sprzedał 100 burgerów klasycznych, czy może hitem dnia był wege. Nie ma pojęcia, że powiedzmy 80% sprzedaży miało miejsce między 12 a 13.
Nie wie, ile bułek czy mięsa teoretycznie powinno zejść z magazynu.
Właśnie. Płynie do przodu, ale nie ma mapy ani kompasu. Nie wie, czy za rogiem nie czeka go mielizna w postaci braku kluczowego składnika w środku największego ruchu.
Okej, czyli mamy obraz dość ponurej, reaktywnej walki o przetrwanie. To jasne, że stary sposób jest niewydolny. I tu pojawia się teza ze źródeł, że nowoczesny system POS to najlepszy pracownik, jakiego można zatrudnić.
Zmiana. Zamiast wielkiego pudła mamy tablet. To coś więcej niż tylko estetyka. Oczywiście wygląda to nowocześniej i profesjonalniej, a montaż na uchwyt zwalnia cenną przestrzeń, co w food trucku jest na wagę złota.
Prawda.
Ale kluczowa zmiana jest w ergonomii i szybkości pracy.
Czyli koniec z wciskaniem małych guziczków i wpisywaniem kodów?
Dokładnie.
Na ekranie dotykowym masz całe menu, dodatki, modyfikatory. Klient prosi o podwójny ser bez ogórka z dodatkowym bekonem. To są trzy kliknięcia, a nie skomplikowana operacja manualna.
To jak przesiadka z manualnej skrzyni biegów na automat w korku.
Tak.
Różnica jest kolosalna.
I eliminuje błądy. Nie ma ryzyka, że pracownik źle nabije cenę, a co ważniejsze, to prowadzi nas do kolejnego punktu – automatyzacji komunikacji z kuchnią.
Aha.
Te trzy kliknięcia na tablecie to nie tylko kwota na paragonie. W tej samej sekundzie w kuchni z małej drukarki bonowej wyjeżdża czytelne, precyzyjne zamówienie. Burger klasyczny, dwa razy ser, bez ogórka plus bekon.
Koniec z krzykami, koniec ze zgadywaniem.
Właśnie.
To porządkuje cały proces. Ale teraz dochodzimy do funkcji, która wydaje się być prawdziwym, no wiesz, game changerem. Kontrola magazynu i tak zwanego food costu.
Tak. Przyznam, że kiedy o tym czytałem, pomyślałem sobie, czy dla małego, jednoosobowego food trucka to nie jest już przerost formy nad treścią? Czy to nie jest za dużo danych i biurokracji?
To jest świetne sceptyczne pytanie, bo na pierwszy rzut oka może się tak wydawać. Ale tu właśnie kryje się ta zmiana z gaszenia pożarów na strategiczne zarządzanie.
Rozwińmy to. Wyjaśnijmy na prostym przykładzie. Sprzedajesz tego burgera. System nie tylko rejestruje, powiedzmy, 25 zł przychodu, on w tym samym momencie automatycznie odejmuje ze stanu magazynowego jedną bułkę, 150 gramów mięsa, plaster sera i trzy krążki cebuli.
Rozumiem mechanizm, ale co mi to daje w praktyce? Oprócz tego, że wiem, kiedy zamówić nowe bułki.
To daje ci wiedzę, która jest złotem. Po pierwsze, tak jak mówisz, zapobiega katastrofie, czyli brakowi towaru w szczycie sprzedaży.
Mhm.
Ale co ważniejsze, daje ci kontrolę nad kosztami, czyli food costem. Jeśli system na koniec dnia mówi, że sprzedałaś 100 burgerów i powinno ubyć 15 kg mięsa, a w rzeczywistości brakuje 17 kg?
Mhm. To mam natychmiastowy sygnał alarmowy.
Dokładnie. Może to oznaczać, że pracownik nakłada za duże porcje, co zjada twoją marżę. Może to być marnotrawstwo, a w skrajnych przypadkach nawet nieuczciwość.
I bez tych danych nigdy bym się o tym nie dowiedział.
Nigdy. To nie jest biurokracja. To jest rentgen twojego biznesu, który pokazuje, gdzie uciekają pieniądze. To jest ta mapa i kompas, o których mówiliśmy.
To faktycznie zmienia perspektywę. To już nie jest tylko kasa, ale narzędzie analityczne. Dobrze, przejdźmy do konkretów. Materiały, które analizowaliśmy, posługują się jako przykładem pewnym systemem działającym na Androidzie, żeby zilustrować kluczowe funkcje.
Mhm.
Potraktujmy to jako swego rodzaju przewodnik dla każdego właściciela food trucka, na co powinien zwrócić uwagę, szukając takiego rozwiązania dla siebie.
Dokładnie. To są uniwersalne cechy, które decydują o tym, czy system sprawdzi się w boju.
Pierwsza to jest absolutna intuicyjność.
Jasne.
W branży o dużej rotacji pracowników nikt nie ma czasu na wielogodzinne szkolenia. Interfejs musi być tak prosty, jak obsługa smartfona. W materiale pada stwierdzenie, że nowego pracownika można wdrożyć w 15 minut.
To jest benchmark.
Zdecydowanie. Druga cecha wydaje się absolutnie kluczowa. Praca w trybie offline. Przyznam, że nigdy wcześniej się nad tym nie zastanawiałem, ale to brzmi jak coś, co może uratować biznes. Uratować to jest idealne słowo. Pomyśl, na dużym festiwalu czy koncercie tysiące ludzi w jednym miejscu próbuje używać telefonów, sieci komórkowe są zapchane do granic możliwości.
Aż za dobrze to znamy.
Wyobraź sobie, że w porze lunchu, gdy masz najdłuższą kolejkę, twój system przestaje działać, bo nie może połączyć się z internetem.
To jest finansowa katastrofa.
Totalna. Dlatego tryb offline, czyli zdolność systemu do normalnej pracy i rejestrowania sprzedaży bez dostępu do sieci, to nie jest miły dodatek. To jest polisa ubezpieczeniowa dla twojego utargu.
To fascynujące. Nigdy nie patrzyłem na to z tej strony, a przecież sam wielokrotnie byłem na imprezach, gdzie telefon był bezużyteczny.
No właśnie.
Myśl, że cały biznes może stanąć w miejscu z powodu przeciążonej sieci, jest przerażająca. To faktycznie czyni tę funkcję narzędziem przetrwania.
Dokładnie. I trzeci element, na który wskazują źródła, to zdalne zarządzanie przez chmurę. To daje właścicielowi wolność.
Czyli nie musi być przykuty do lady.
Nie. Może być na drugim końcu miasta, załatwiając dostawy, a i tak ma na swoim telefonie wgląd w czasie rzeczywistym w utarg, stany magazynowe czy najpopularniejsze produkty. To pozwala mu być właścicielem strategiem, a nie tylko operatorem od rana do nocy.
A co ze sprzętem? Bo wiesz, oprogramowanie to jedno,
No właśnie.
ale food truck to jest, no, dosyć wrogie środowisko dla elektroniki. Ta cała para, tłuszcz, zmiany temperatur.
I to jest bardzo, bardzo ważna uwaga. Dlatego właśnie analizowany materiał mocno sugeruje, by stawiać na gotowe, zintegrowane zestawy od jednego dostawcy, a nie próbować składać czegoś samemu z przypadkowych komponentów.
Czyli tablet plus drukarka od razu w komplecie?
Tak, mowa o zestawie, gdzie mamy sprawdzony, markowy tablet i dedykowaną mu drukarkę fiskalną. Kupując taki komplet, zyskujemy pewność, że te urządzenia zostały przetestowane do pracy w trudnych warunkach i, co najważniejsze, że będą ze sobą bezproblemowo współpracować.
A koszt ewentualnej awarii w środku dnia festiwalowego?
Jest niewspółmiernie wyższy niż oszczędność na samodzielnym kompletowaniu sprzętu. Niezawodność to podstawa.
To logiczne. Skoro omówiliśmy funkcję, poruszmy temat, który dla wielu jest barierą. Koszty. Czy mały, startujący biznes stać na taką technologię?
Nasze źródła opisują kilka ciekawych mechanizmów, które mają to ułatwić.
To często decydujący czynnik. Pierwsza kwestia to integracja z terminalem płatniczym. Dziś to już w zasadzie standard.
Mhm.
Gdy kwota z systemu automatycznie pojawia się na terminalu, bez ręcznego wklepywania, oszczędza się według wyliczeń około 15 sekund na każdej transakcji. Może to nie brzmi imponująco.
Ale jeśli pomnożymy to przez kilkuset klientów w trakcie udanego weekendu, to nagle robi się z tego godzina albo i więcej zaoszczędzonego czasu.
Dokładnie. Czasu, w którym można obsłużyć kolejnych kilkunastu klientów.
No tak.
Ale jest też ciekawszy mechanizm finansowania samego sprzętu. W materiałach opisano model, w którym koszt zakupu systemu jest spłacany w formie niewielkiego procentu od każdej transakcji kartą.
A, czyli zamiast wykładać kilka tysięcy na start,
Przedsiębiorca spłaca inwestycje niemal niezauważalnie, w trakcie codziennej pracy.
to wydaje się idealne dla biznesu sezonowego.
Jest wręcz skrojone na miarę. Food trucki mają bardzo nieregularne przepływy finansowe. Zarabiają krocie w słoneczne weekendy i prawie nic w deszczowe wtorki.
Prawda.
Tradycyjny kredyt ze stałą miesięczną ratą byłby dla nich kulą u nogi. A tutaj spłata jest bezpośrednio powiązana z obrotem. Gdy zarabiasz dużo, spłacasz trochę więcej. Gdy masz przestój, obciążenie jest minimalne. To jest inteligentne i elastyczne.
Do tego dochodzi jeszcze wsparcie na start, które jest w zasadzie standardem rynkowym. Mówimy tu o konkretnych kwotach.
Tak, i warto o nich pamiętać, szukając oferty. Po pierwsze, jest ustawowa ulga do 700 zł na zakup pierwszej kasy online, którą zwraca Urząd Skarbowy.
Mhm. Po drugie, wielu dostawców oferuje dodatkowe rabaty na start. Warto też zwrócić uwagę na to, co jest wliczone w cenę. Dobre firmy oferują w pakiecie darmowe usługi wdrożeniowe. Fiskalizację kasy, zaprogramowanie menu i zgłoszenie do urzędu. Czyli rzeczy, za które inni potrafią liczyć dodatkowo, generując ukryte koszty.
Dokładnie. Dla kogoś, kto startuje, taki pakiet wszystko w cenie to ogromne ułatwienie.
Dobrze, spróbujmy to wszystko zebrać w jedną myśl. Z naszej analizy wyłania się obraz, w którym inwestycja w nowoczesny system POS to nie jest po prostu zakup lepszej kasy.
Zdecydowanie nie.
To jest decyzja strategiczna o zmianie sposobu prowadzenia biznesu, o przejściu od takiego intuicyjnego działania w chaosie do zarządzania opartego na danych.
To przejście od bycia tylko kucharzem i sprzedawcą do bycia prawdziwym menedżerem swojego małego przedsiębiorstwa. To odzyskanie kontroli nad kosztami, magazynem i czasem. Zakończę myślą, która przewija się przez całe analizowane przez nas opracowanie i jest jego kwintesencją. Nie pozwól, by przestarzała technologia była wąskim gardłem twojego biznesu.
To idealne podsumowanie, ale chciałabym zostawić naszych słuchaczy z jeszcze jednym pytaniem.
Słucham?
Wszystko, o czym dziś mówiliśmy, koncentruje się na optymalizacji tego, co dzieje się wewnątrz food trucka, na usprawnieniu linii kasjer, kuchnia. Ale pomyślmy o kolejnym kroku.
Mhm.
Skoro ta technologia tak świetnie zbiera dane i zarządza procesami wewnętrznymi, to jak może zmienić samą interakcję z klientem, jeszcze zanim ten podejdzie do okienka?
To ciekawe.
Z wyprzedzeniem i omijania kolejek, a może zaawansowane programy lojalnościowe, które na podstawie historii zakupów zaproponują stałemu klientowi jego ulubionego burgera z małym rabatem.
Czyli personalizacja na zupełnie nowym poziomie.
Właśnie. Technologia, którą dziś opisaliśmy, rozwiązuje obecne problemy, ale jednocześnie otwiera drzwi do zupełnie nowych możliwości na przyszłość. I to jest chyba w tym wszystkim najciekawsze.
Pięknie, wszystko do ostatniego grosza poszło na remont. Ale kasa fiskalna? Bez niej nawet nie mogę zacząć.
No i świetnie. Podnośnik pierwszej klasy. Ale jak ja teraz zapłacę za kasę fiskalną?
Miałam to samo. Pomogli mi w Sale System. Skorzystałam z rat płaconych bezpośrednio z terminala płatniczego.
Tak, to najlepszy wybór na początek. Zaczęłam spłacać raty dopiero po 14 dniach od zakupu kasy fiskalnej. Czekamy na Państwa kontakt. Wystarczy przejść do opisu wideo i wysłać nam formularz kontaktowy. Skontaktujemy się z Państwem jeszcze dziś.
Z nami dowiesz się, jak uzyskać zwrot 700 zł z Urzędu Skarbowego. Więc nie zwlekaj! Sale System. Twój partner w biznesie.